Witam wszystkich. Nagramy taki szybki filmik, może ciekawej treści. Może niektórzy wiedzą, że w tamtym roku kupiłem samozbierającą i miałem dużą ilość szuwaru bardzo złej jakości. Głównie łąki nigdy nie koszone, trawy po dużych deszczach od ludzi, dużo towaru niedosuszonego, no jak mówiłem, słabej jakości, takiego co już jest kilka lat był, wiecie, już na pniu uschnięty, już poddał się, tak że powiem, tak spróchnianiu już, już zwęglow-, stawał się w pewnym stopniu węglem organicznym. I to było wszystko zwożone, e, głównie z różnych takich tam rzeczek, e, stare trawy, których stwierdziłem, że bydło jednak nie będzie jadło, chociaż delikatnie się dawało to bydło co lepsze. No i sami widzicie, tak to wygląda. E, ona była tutaj, tutaj, aż tam do samego końca, więc już niewiele jej zostało. Ona nie była niczym ubijana, tylko samoistnie to się ugniotła. I jak widzicie, było przykryte folią z oponami i tu gdzie była opona, tam mi gnije. Tu gdzie były dwie folie, gnije. Z drugiej strony tam gdzie nie była przykryta, no to w sezonie dużych opadów, tak, była warstwa naprawdę problematyczna, gdzie było ciężko się dostać, bo było tak i zmarznięta, i duża warstwa mokra, więc na zimę najlepiej przykryta, ale w sezonie letnim lepiej odkryta. Oczywiście to jest pryzma z sianem, żeby nikt nie miał wątpliwości. Ale jak ktoś ciekawy, to zapraszam do wcześniejszych filmów. Tak to wygląda, jest mokrzejsze, więc to jak widzicie sami, jest delikatnie przesuszane i lecimy dalej z tematem. Problem z myszami, tak jest. Jak sami widzicie. A to służy nam do ścielenia. Czy zrobiłbym to po raz drugi? Tak. Jeśli będę miał w tym roku z czego, myślę, że pryzma jest fajnym sposobem na niedosuszoną masę, na tani koszt przechowywania. Kostki oczywiście też robiłem. To kostki robiłem z lepszego, no i starałem się dosuszać. Szybciej było jednak zbierać mi samozbierająco, bo w kostki to muszę przynajmniej mieć dwie osoby do zbioru, a samozbierająco jestem sam w stanie przywieźć spory areał niedosuszonej masy, która na kupie do zimy jest w stanie doschnąć. Tak to mówię jako ciekawostka. Oczywiście e, myślę, że pryzma mm, typowa e, z pasza dobrej jakości jest oczywiście na plus. Nie ukrywam tego. Tylko ogólnie to mnie martwi to, że to jest brak miejsca, tak? Żeby pryzmę zrobić dobrą, to by trzeba ten cały przejazd założyć, tak? I tak na logikę nie jestem tego w stanie ogarnąć, bo niestety, ale muszę którędyś mieć dojazd do tej części podwórza, bo jak sami widzicie, mam już tu bydło, a mam tylko z jednej strony możliwość dojazdu, także jest też problem.
A że gdzieś muszę trzymać substytut ścielenia, no to substytut ścielenia trzymam tutaj. No i mam problem, gdzie zrobić pryzmę. Była pryzma w tym roku na polach, no to na polu jest trochę kosztowne, bo nie przywiozę na cały tydzień, sami dobrze wiecie, tylko trzeba by codziennie przywozić, no i to już jest spory obowiązek, tak? No i też ptaki mi też porobiły dziury, niestety, no. Ale mam też taki plan, że narobię siana zapas, że już co dole mi się nie będzie mieściło i resztę zrobić normalnie w pryzmę przyczepło, tak jak powinno być. A teraz mamy, widzicie, żywienie zielonym non stop. Mają cały czas, jedzą. Bez dodatku ospy, samo to co widzicie jedzą. No to jest takich już łąk tutaj w okolicy. No to są moje łąki. No co w tym roku można powiedzieć, że już mniszek lekarski wydał następców. Tak więc trochę jest późno, a plon myślę nie jest zły. Trzeba by te łąki zapewne przesiać, bo bobry na wiosnę zalały łąki i dobre trawy wypadły. Też jakby na to nie patrząc. Więc tak to wygląda. Tyle na filmie. Oceniajcie, komentujcie, krytykujcie. Cześć.